Podobał się.
Lights out. Oj, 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 ktoś fasta.
Drive-thru Grzesiula.
Gdzieś się poleciał.
Grzesiula to kombo, jakieś D S Q, drive-thru.
O!
Oho. Już spadłem.
Ja też, bo jak ktoś wypchnął, musiałem zwolnić, żeby w ciebie nie uderzyć.
No.
O, Jakusa leci!
Czekaj, bo to nie jest open lobby, nie mogę zderzać.
No.
<laughs> Zapomniałem.
Nie! <laughs> O nie!
Jezus.
Jakim cudem
Kurde, już drugie ostrzeżenie.
Magot Beckett jest w napadzie. O, mam trzysekundową karę.
Mm. Na te zaraz będę miał.
Przyspada.
Kubki, ojejku.
Ja, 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 ja się trzymam jakoś ich.
No.
Ale tempo mam chujowe.
Jak to się roz...
O!
No nie mów, no.
Safety car.
Stwierdzam.
Zajebiście, nie mógł kurwa wcześniej, kiedy...
Idealnie.
Dopiero co wjechałem z boksu, jakie gówno!
I no i dzięki.
O. Co tu się dzieje? Nie wiem, ale wiem, że Szymon dwa tysiące jeden jest kurwa szybki.
No jest.
Hop do mnie odrobił
Jest!
Ważne, że Williams wygrał, to się liczy.
No.